Panowie i panie, dzień dobry, witam serdecznie i tak jak obiecałem, tak też zrobimy, czyli mamy coś takiego. No dobra, panowie i panie, zanim pojedziemy dalej, to chciałbym wam pokazać statystyki tego czołgu, jak to wygląda, czy ma to sens. Nie wiem, czy chcemy go uzbrajać, więc patrzymy sobie może po prostu na model nie wizualny, tylko live. Zobaczmy, jak to wygląda. No tutaj potrzebujemy, ok, 316. No widać, że te setki by się gdzieś tam same były w stanie przebijać. Tylko pamiętajcie, że skontowanie tej wieży esetą wcale trudne nie jest i tutaj będą rodzić się pytania, jak to będzie wyglądało. W przypadku E100, które potrafi gdzieś tam tę wieżę obrócić. No tak jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Czyli te APCR-ki wcale nie muszą być jakimś super dodatkiem. To ma 316 peny. Myślałem, że to będzie mieć peny więcej. Okazuje się, że nie. I 650 na bombie, czyli nie ma tutaj tuby pełnej, ale gdzieś tam taki pomiędzy, taka mini tuba pomiędzy właśnie tymi uszkodzeniami z fifki a z grubej rury. 860 na haksie, 110 peny przy tym, to jest warte oczywiście zaznaczenia, 246 na apeku. Również warto dodać. Tak wyglądają statystyki, 0,36 rozrzutu, bla, bla, bla. A jakbym ja sobie ubrał ten czołg i powiedzmy zrobiłbym tak, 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 tutaj bym dał podstawowe rzeczy, więcej chyba nie ma sensu, dałbym mu po prostu, nie wiem, dajmy mu fioletowy dosyłacz. Z czystej ciekawości zobaczmy, ja sobie gram na przykład taką setą fioletową stabę i na przykład fioletowe HP, czyli odwzorujmy sobie te zestawy, których ja bym używał na serwerze EU. Dajmy sobie tak, czy ja chcę dawać polowe, można jak najbardziej, to bym dał to, to bym dał to, jak gram HP, to bym dał to, to bym dał to, a tutaj bym dał do zasięgu widzenia. Dobrze dałem? Chyba tak. I tak wygląda finalny czołg. Jedziemy sobie 32 na godzinę. Za dużo, za mało. Ciężko powiedzieć, słuchajcie, można byłoby dać turbo na pewno, tylko zamiast HP albo zamiast staby. No nie, nie chciałbym tym grać zamiast staby, no chyba że na niektóre mapy miejskie jak najbardziej, żeby jeździć szybciej. 32 km na godzinę nie jest to fajna prędkość, ale na niektórych mapach by się nawet mógł sprawdzić, gdybyśmy potrzebowali gdzieś tam na jakiejś otwartej mapie, możemy sobie dać drugi zestawik z turbo, bla bla bla. 0,33 rozrzutu, 2,3 aim time'u, czyli czasu skupiania. No, wygląda to najwyżej poprawnie, fajny rozrzut wieży tutaj jest ok, jak najbardziej, te wszystkie statystyki są w miarę sensowne, 3190 HP z fioletowym hubsem. No dobra, to lecimy, zobaczcie, jak to śmiga. Chore czy nie chore? Chcielibyście na serwerze EU czy nie? Dajcie znać w komentarzu. Moi drodzy, nic innego jak eseta z turbo serwera Lesty, czyli no dla nas personalnie, dla mnie to na pewno jest ostra egzotyka. Zresztą ja nawet połowy czołgów to nie wiem po ikonkach, co to jest. <laughs> Także no, ładnie wygląda kamuflaż to na pewno. Ja bym chciał właśnie dużo więcej takich kamuflaży tego typu jak tutaj. No i co, jedziemy sobie taką esetą standardowo, gdzieś tutaj za nasyp.
Będziemy grać na tej mordowni. Ten Ruinberg. Co to? Alo, co to za smashing? Znaczy, a, rozumiem, bo to pewnie robi uszkodzenia raczej w takie słabo opancerzone czołgi. W taką esetę to tym chyba się dużo dymka nie robi, tak? Jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. Nie wiem, co to na Boga było, ale to tam <laughs> jechało i smażyło ostro, stary. Na grilla zajebiste. W każdym razie, Eseta z turbo, dobry plan czy niedobry plan? Ktoś powie, że po co i tak te randomy, tu rakieta przeleciała. <laughs> Stary, o co tu chodzi? Bardziej jak Dota wygląda niż jak, kurde, wiesz, jakaś pecha zrobiona. Ciekawy, ciekawy, ciekawy zamysł, koncept może i okej. Ja nie wiem, czy chciałbym znowuż coś takiego widzieć, gdy sobie gram i mi taka smażara wyjeżdża. Mocna pecha to chyba był w ten rakietowy czołg, co? No, takie mam wrażenie. Wiem, że tak mi się wydaje. Tak, ja pamiętam tego 757A. To jest jakiś rakieciarz. No to dalej smaży, stary. Dziwna, dziwna sprawa. Jak sobie popatrzycie na rozkład amunicji, też jest troszeczkę inaczej. Tutaj ammo to APCR na goldzie. Tutaj nie ma tych hitów, więc interesująca sprawa, że ten czołg ma alfę tuby, ale strzelamy sobie z APCR-ek. Interesujące, prawda? Tak jak już wam powiedziałem chwilę temu, jednak są te różnice, są te nowe czołgi, są czołgi z takim twistem i pozmienianymi rzeczami. Ale wygląda ciekawie, bo nie widać, żeby działo było jakoś super rozwalone, pomimo tego, że oczywiście ten dystans jest no tutaj wręcz śmieszny do przeciwnika, śmiesznie mały, albo krótki, albo po prostu czołgi są blisko. No tak, widać, że kontrola nad działem na tym czołgu jest jak najbardziej spoko. No i ten kamuflaż wygląda przepięknie. 5000 dymka już zrobione. Całkiem dobrze to wygląda i tutaj bardzo ładna pecha. Ale zajebisty jest ten kamuflaż, to trzeba przyznać. Eseta z turbo. No stary. No tutaj nie ma nawet gdzie używać tego turbosa. Co mnie bardziej zastanawia, to to, że ta bitwa ciągle trwa. Minęły już tam 3-4 minuty, 3 minuty i czwarta minuta leci. No a tutaj jeszcze tego damage'a w enemy teamie jest trochę do zrobienia. Rakieciarz, no od boku raczej słaba opcja, ewentualnie frontalnie po dolnej. Seta ma fajne te boczki i potrafi podbijać. Nie wiem, w co on tam tę rakietę puścił, chyba we wrak, stary. Ej, to jest chyba jakaś dobra pena, bo jest czwórkę, to weszło jak w masło, wszystko na zielono było.
Okej, no i co teraz z tym rakietowym czołgiem? No można sobie przestawić. Wygląda ten czołg obrzydliwie, nie? Jakby co? <laughs> Słuchajcie, wygląda obrzydliwie i przypominam, że to jest 10. poziom, tak? A nie 11. Mam wrażenie, jakby to była fifka z naszego serwera, tylko że z alfą tuby. Tak to przynajmniej wygląda tutaj na gierce. Oczywiście statystyki statystykami, liczby liczbami i tak dalej, i tak dalej, ale no pod względem takiego gun handlingu, obrotu wieżą, obrotu kadłubem, wygląda to całkiem dobrze. No i co tutaj dojazd, jest T95 jedzie z tym przepięknym skinem. Uważam, że to jest jeden z fajniejszych skinków, które kiedykolwiek do WOTA wyszły. Świetnie zrobiony. Plażowe T95, odpalone turbo, skontowana wieża, dobra. I co dalej? Okej, i weszła tuba za 639, 10,5 tysiąca dymka. Coś specjalnego było w tej grze? Nie, była to farma ludzi. Wychylasz się tak jak zawsze, strzelasz tak jak zawsze. Po prostu chłopy były delikatnie w szoku. Dobra bomba. Można tam jeszcze chyba podjechać pod STRV i Fosza. Zobaczymy, czy to się uda. Ja tutaj tego nie będę przewijał, bo oglądam to, widzowie, z filmiku, więc tutaj nie chciałbym psuć nam też wrażeń. Jest presja kapa, 30 sekund do końca. Turbosy znowuż były spalone. Zobaczcie, jeden nie jest na... O Jezu, jak on stoi, stary. Ziomek! Ziomek, to niedobry plan. Mam bardzo duży dysonans do tego, jak patrzę, względem tego, jak patrzę na to działko, jak patrzę na działo tego czołgu, że to ma APC-erki, a w sumie chodzi całkiem, całkiem nieźle. No oczywiście w turbo, no to stary, jak to cholerstwo sieka. No egzotyka pełną parą. STRV zaraz tutaj wyparuje. Dzień dobry, dobranoc. Bitwa nie trwała zbyt długo, a zobaczcie, jaki wynik można było w niej zrobić. Skin, sztos. Okej, druga mapa, panowie i panie, tym razem w Plutonie i tym razem innego gracza. No, takie płomienie, tego nie było widać na poprzedniej mapce. Okej, tak jak widzicie na serwerze Lesta nie było tego patcha 2.0, nie było tych zmian związanych prawdopodobnie z matchmakingiem, stąd choinka jeszcze stoi przy okazji na środku. Stąd są też te stare tryby. Atak, obrona i spotkaniówka. Dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście, aby te tryby wróciły. Czy brakuje wam tych trybów, bo to też jest istotne. No i tutaj co? No standardowo od góry. Ja też wolę grać górę, nawet jak gram jakimś takim że tak powiem, czołgiem mamucim, jakimś takim kolosem, jakąś taką stodołą. Wolę sobie podjechać na górę niż grać tam zza rogu. No i zobaczymy, co tutaj się stanie. Trzy turbosy jeszcze zostały, a PCR-y na jedyneczce tutaj są wrzucone. Nie pamiętam, jakie to miało hajki, ale Szymek, możesz przypomnieć. Okej. Co to jest za czołg? Ej, w co on strzelił? Nie wiem, nie widzę, stary, nie widzę. Nie widzę, ale bomba siadła. Nie mam pojęcia, no nie mam, nie wiem, widzowie, no nie wiem. Tak jak wam mówiłem, wychodzą tam po prostu inne czołgi niż te, które my z serwera europejskiego znamy, ale prawdopodobnie jest tak samo też u nich, oni nie dostają tych maszynek, które wychodzą u nas i tak dalej, i tak dalej. Okej, trzeba skrócić dosłownie, że tak powiem brzydko, na mordę i zacząć coś farmić, bo tutaj 600 dymka nie wygląda za dobrze. Umówmy się. Cała wieża Mausa, nie wiem czy widzieliście, skontowana w tamtym miejscu, nawet gdzieś tam na dole była na zielono. No i okej, trzeba farmić dalej, trzeba farmić więcej. Tutaj nie ma zmiłuj. Ja się zastanawiam teraz, bo tego akurat nie wiem, ale już gdzieś mi to nurtowało. Czy tutaj nie ma włączonej żarówy? Czy po prostu żarówa w ogóle nie została dodana na tamten serwer? Nie pamiętam. To Szymek, możesz napisać tutaj dla widzów i dla mnie od razu gdzieś tam dużymi literami. Okej. Żarówa, latara, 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 nie żarówa. Chryste Panie. Okej. Bomba siadła. Spoko. To jest, widzowie, ciekawe. Jak ta eseta z turbo sobie dobrze radzi, jeszcze z tym działem takim delikatnie twistem. O, to jest HP, jak to wolno w ogóle schodzi wszystko. Oczywiście u nas też się takie rundy zdarzają, chociaż tak jak mówię, ja ostatnio miałem taki jeden dzień, gdzie myślałem, że to jest po prostu wyścig z czasem, a 3 minutówek było dużo. I na serwerze Lesta też się takie gry zdarzają. Tutaj widzowie po prostu kwestia tego, jakie czołgi na serwerze jeżdżą. Rakieta, ok, bomba, nie weszło i też odbitka. Czyli te czołgi rakietowe, pomimo tego, że robiły taki ostry szum, duży szum, no to też gdzieś tam na te heady, na coś, co ma duży pancerz, mogą sobie średnio radzić. A Eseta lubi gdzieś tam odbić sobie bokiem, jak masz inny typ amunicji niż APki lub APCR-y. Bardzo niekomfortowo się to przebija po tym kadłubie. Wręcz jest to w większości miejsc niemożliwe do tego, żeby dać pękę.
No i tutaj takie wymiany tymi czołgami z wysoką alfą, ale to siadło, jeszcze 3 szóstki wrzucone. Number of the Beast został zrobiony. No a tutaj te sety tym kadłubem dingają całkiem, całkiem sporo. Zobaczcie, tutaj nie ma opcji robienia side scrapa. To jest wychylanie się na przednią płytę i dinganie i wyłapywanie wszystkich możliwych uszkodzeń. Okej. Znowuż fajny matchmaking, bo z dziewiątkami. Dwie arty nie robiły jakiegoś dużego problemu. Okej, kolejna tuba, tym razem wychylał się 60 TP i też tej pechy nie przebił, a strzelał z hita. W takiej sytuacji dużo łatwiej, dużo lepiej byłoby mu zrobić uszkodzenia, grając po prostu na apekach i często właśnie ludzie myślą, że ta złota amunicja, czy też po prostu gold, tak, ta amunicja hit na dwójeczce będzie taka dobra, bo ma więcej peny, a często po prostu apeki są lepsze pomimo tej niższej penetracji. Wszystko jest zależne od danego momentu w grze i od danej sytuacji. No tutaj Type 5 to zbiera jak marzenie. Właśnie ciekawe, czy oni mają tego starego Type'a 5, chyba tak. Oni nie mają tego nowego Type'a 5. Ładny skin na 60 TP, podoba mi się. Dobra pecha. No i co? Jeszcze 3 turbosy są. Na razie nie trzeba ich używać. Mordor będzie powolutku już się kończył. O, ale weszło, człowieku! Za 9 stów prawie ta rakieta weszła. Ojej, ciekawe jak długo to leciało. <laughs> Ja tylko widziałem takie cium i chłop dostał bombę za 9 stów. No i 3120 ta SET ma hapsu. Ojej, oj. Stary, stary, ale masz lipę tym rakieciarzem. Został namierzony. No, za 319 od arty w takim momencie można zebrać gorzej, jak jesteś na strzała, tak jak tutaj jego ziomeczek. Rakieta za rakietę. No nie wiem, śmiesznie to wygląda. Ale już o rakieciarzach gadaliśmy. Ja myślałem, że to wejdzie. <laughs> Co jest? Kurde, Star Warsy z tego zrobili prawie. Jeszcze tylko lasery. Brakuje jeszcze laserów, tak? Widzieliśmy jakieś grillowniki, widzieliśmy arty jakieś na heady grające, widzieliśmy rakiety i tak dalej, i tak dalej. No to lasery to ja bym obejrzał chętnie, stary. Ja sobie bardzo chilluję przy takim kontencie. Dla mnie to jest piękna sprawa, bo zobaczę coś nowego. Niekoniecznie chciałbym to grać, tak? Ale popatrzeć zawsze mogę. Okej, skontowana wieża, żeby nie dostać z tego pocisku rakietowego. Teraz można się obrócić, dać snapa. O, tu jest mierzone do końca, szanuję. Szanuję. Czy to nie był? Nie, to chyba nie jest rakieciarz, to jest zwykły czołg, sorry. Już za bardzo podhypowałem, okej? Za bardzo, widzowie, podhypowałem, okej.
Tutaj siadła rakieta. Nie, to była arta. Dobra, żart, kończę z tymi rakietami, bo już mi na łeb siądzie. Chyba nawet nie ma żadnego czołgu. Czy też niszczyciela, który mógłby rakietami strzelać, wystarczy. Można się cofnąć. No i teraz te dwa turbosy na dobrą sprawę, no nie są zbyt użyteczne, bo i tak, i tak nie można tego jakoś super pusznąć, ale w momencie, kiedy przyjeżdża ci wafel, możesz się skontować, odbić tą dolną, interesujące. Wafel strzelał to chyba ze zwykłej amunicji, tak, to był apek, dlatego się dygnął. Tutaj można byłoby podbić sobie podbić dupkę, żeby to nie weszło, ale i tak, i tak chłop się pomylił. 9800 zrobione. Tam jedzie kolejny T55A. T55A ma 330 peny, tak samo jak T54, więc tutaj to jest taka komfortowa pena, żeby SET przebijać, ale trzeba jeszcze kliknąć, a ziomeczek nie zdążył i dziękuję. Dobranoc. Okej, i znowu turbo odpalone na S100. Mi się wydaje, że my na tym serwerze europejskim to już mamy po prostu dosyć tych maszynek, które wychodzą z tymi wszystkimi, że tak powiem, dopalaczami albo czołgów, które mają dwie lufy albo strzelają z salwy. No dajcie znać, czy tak nie jest lub czy jest ok. To jest też kolejny temat do rozmowy i do dyskusji. Co my tutaj mamy? A on pojechał na drugą stronę tym IS-em 3-2. No to niedobrze, to już nie będzie więcej dymka, pomimo tego, że wynik bardzo fajny, bo 10 700 obrażeń zrobiony, grając tak metodycznie, na spokojnie, wyłapując sobie wszystko od A do Z, udało się zrobić spoko rundę. I pytanie brzmi, czy jeszcze tutaj Arta nie dostanie jakiegoś gonga. No stary, jesteś pięknym prezentem na zakończenie tej gry. 11 200, czapoba. Ciekawie to wygląda, ale no tak jak mówię, nie wiem, czy chciałbym coś takiego zobaczyć u siebie. Odcinek jak najbardziej na plus, dlatego napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, o kolejnym dodatku do Lesta serwera Mir Tankow i czy chcielibyście to mieć u nas, czy nie. Bo lubię zadawać takie pytanie, gdy porównujemy sobie te serwery. Elo!